Witajcie, z tej strony nie kto inny jak Tymoteusz Glamrock Telewizja. Tak, nazywam się Tymoteusz, cześć, cześć, witam, dzień dobry. Ogólnie to name reveal miał być na 1000 subków, ale i tak zaraz dobijemy ten 1000, jesteśmy bardzo blisko, a ja teraz średnio robię filmy, więc trochę bez sensu tak się zatrzymywać tu przed, szczególnie jak mamy rocznicę, tą wyjątkową okazję, więc macie przedwczesny reveal. Nie, nie nazywam się Dawid, jak mogliście podejrzewać po moim poprzednim pseudonimie, Davson. Nie nazywam się też Adrian, co kiedyś sam specjalnie rozpuściłem taką plotkę. Proszę bardzo, Tymoteusz to jest moje imię. Co tam u was? U mnie jest 16 października, a przynajmniej kiedy to publikuję, bo kiedy to nagrywam jest trochę wcześniej, ale tak domyślnie kiedy to wy oglądacie jest 16 października, co oznacza dwie rzeczy. Po pierwsze, że mam urodziny i po drugie, że mam urodziny. Jeszcze nigdy nie obchodziłem dwóch urodzin naraz, no to mam dzisiaj pierwszy raz. Ogólnie o co z tym chodzi? No więc 16 października 2021 roku wypadają moje 17 urodziny, czyli mam 17 lat. Jednocześnie wypadają dzisiaj urodziny Glamrocka, ponieważ 16 października 2020 roku wrzuciłem pierwszy film na ten kanał, właściwie na Glamrock TV, przepraszam, bo teraz jesteśmy na Niedźwiedziu. Wrzuciłem pierwszy film jako Glamrock. Narodziny Glamrocka właśnie tutaj datuję sobie na 16 października i tak samo moje urodziny są 16 października. Glamrock dzisiaj skończył roczek, a ja dzisiaj skończyłem 17 lat, co oznacza, że jestem 16 lat starszy od samego siebie. No i jakby tak sumować, to jestem już pełnoletni, więc jej, robię osiemnastkę. Ogólnie to miałem kilka pomysłów na to, co mógłbym zrobić na tą rocznicę, jakieś tutaj wyjątkowe rzeczy, jakieś wyjątkowe filmy, ale no i jest teraz sytuacja, jaka jest. Ogólnie to chodzę nie tylko do szkoły, ale też do pracy, jak pewnie mogliście gdzieś słyszeć. Zarabiam pieniądze, no i tak średnio mam czas na robienie filmów, a nie w ogóle czegokolwiek. <laughs> No więc tak średnio zrobieniem jakichś specjali na Glamrock TV czy coś takiego, tak że po prostu nagrywam taki mocno spontaniczny film po prostu, żeby tak powiedzieć kilka rzeczy, podziękować kilku osobom i tak dalej. No i zważywszy na to, że mamy tą rocznicę kanału, to na pewno trzeba by było coś sprezentować swoim widzom. A jako że właśnie mam taką sytuację, że mam mało czasu, to ciężko mi było coś wymyślić. No ale trzeba grać takimi kartami, jakie się ma. Mój pierwszy film zawierający krytykę Catona, znaczy pierwszy film Glamrocka, jest teraz niepubliczny na kanale. No i chciałem go upublicznić przez chwilę, ale stwierdziłem, że nie będę go upubliczniał, tylko zrobię coś innego. Na tym kanale, na którym jesteśmy teraz, czyli Niedźwiedź Glamrock, na tym kanale pojawi się playlista Glamrock TV niepubliczne filmy. I tam pojawią się wszystkie, a przynajmniej, no dobra, większość filmów z Glamrock TV, jakie teraz są niepubliczne. W tym właśnie nasz pierwszy film, jaki wrzuciłem. A więc tutaj w tej playliście znajdziecie sobie właśnie moją krytykę Catona i wszystkie kolejne niepubliczne filmy, których po prostu, no nieważne jak bardzo słabe są, po prostu je tutaj udostępniam i możecie je sobie oglądać.
Tak więc tak, to jest taki mój mały prezent i osoby, które nigdy tych filmów nie widziały, bo dołączyły dopiero niedawno na kanał, no to zapraszam serdecznie. Kto wie, może znajdziecie w tych starociach cokolwiek ciekawego. Więc to jest taka pierwsza rzecz ode mnie, jaką wprowadzam tego 16 października na urodziny i na rocznicę. Kolejną rzeczą, jaką chciałem zrobić, to był live. Miałem świetny pomysł, żeby zrobić live z komentowania teorii Catona na żywo. I najpierw w ogóle chciałem zrobić film, na którym ponownie, tak samo jak dokładnie rok wcześniej, komentuję teorię Catona, albo po prostu odnowioną krytykę Catona, ale nie miałem czasu, możliwości, za bardzo też pomysłu, co bym gadał, więc pomyślałem, że fajnie by było zrobić, po prostu lepszy będzie live z komentowania teorii Catona na żywo. No ale przez brak czasu nie zrobię tego dzisiaj, 16 października, ale wpiszcie sobie, że ja... Zapiszcie, zanotujcie, że ja chcę to zrobić i możecie mi o tym przypominać, bo ja to w końcu zrobię. Jak znajdę czas, to taki live się pojawi i będziemy sobie na żywo oglądać filmy i komentować i gadać. Chciałem zrobić taką fajną klamrę, że rok temu dokładnie, 16 października, Glamrock, nowy youtuber, tutaj proszę bardzo, komentował sobie teorię Catona, no i dokładnie rok później, już jako rozwinięty youtuber także komentuje teorię Catona. Tak idealnie to niestety właśnie nie wyjdzie, ale zrobię ten live, serio obiecuję, w końcu go zrobię, możecie mi przypominać. No a jak teraz ogólnie wygląda sytuacja z filmami? No tak właśnie nieciekawie za bardzo. Dużo rzeczy mówiłem, że będzie, a bardzo mało rzeczy było. Miałem bardzo dużo planów, właściwie nadal mam bardzo dużo planów, ale plany, o których mówiłem, o których informowałem, niestety się bardzo mocno rozmyły. Miałem robić więcej showcase'ów, miałem robić filmy pogadankowe, miałem robić filmy właśnie z teoriami zupełnie nowymi, miałem robić filmy o książkach, strasznie dużo się szykowałem do robienia filmów o Fazbear Frightsach na przykład, więc no miałem naprawdę bardzo, bardzo dużo planów. No ale w końcu po pewnym czasie myślenia wszedłem w tę fazę offline, którą tutaj zakomunikowałem na tym filmie tajemniczym. Faza offline, dla tych, którzy nie wiedzą, polega na tym, że po prostu moja aktywność jest bardzo mała i nie robię takich regularnych filmów, jak to było wcześniej. Nie robię dlatego, że po prostu nie jestem zadowolony z tego, co wychodziło. Zrobiłem nawet jeden film taki w całości, już zupełnie gotowy, przesłałem na YouTube'a, ale go nie opublikowałem, bo nie byłem z niego zadowolony. Uważam, że technicznie moje filmy mogą być lepsze, że mogą wyglądać lepiej, brzmieć lepiej, nie mieć tego szumu w tle nieznośnego, że mogę mieć ładnie zmontowane filmy, że mogę popracować nad programem do dźwięku, że mogę zrobić wiele różnych rzeczy, dużo lepszy research, więcej pracować nad nimi dłużej. Stwierdziłem, że nie będę robił, nie będę realizował tych swoich planów, dopóki nie jestem zadowolony z efektów. Więc wszedłem w tę fazę offline, no i teraz chodzę sobie do roboty i zarabiam, a filmy wrócą wtedy, kiedy będę do tego przygotowany.
I to nie jest tak, że ja to zupełnie zawiesiłem, tak absolutnie nie myślę o kanale, nic. Nie, nie, codziennie o nim myślę. I cały czas jestem na drodze doskonalenia się i szykowania rzeczy najróżniejszych, aby móc w pewnym momencie wrócić z regularnymi filmami, z bardzo dobrą jakością, z filmami naprawdę godnymi największych youtuberów, jacy są. No taki mam plan, zobaczymy, kiedy to się uda. Że się uda, w to nie wątpię, tylko zobaczymy, ile czasu mi to zajmie. Miejcie świadomość, cały czas szykuję sobie ten wielki powrót i gwarantuję, że ten powrót serio będzie wielki. Ale niestety jesteście zmuszeni jeszcze trochę poczekać. W ogóle miałem robić film z Pikafem, <laughs> tutaj przepraszam Pikafa na żywo, na wizji. Jakoś tak to wyszło, że po prostu nie miałem żadnego czasu. Mieliśmy nagrywać film we wrześniu, wrzesień się skończył, jest październik, no niestety, więc możesz mnie męczyć, Pikaf, ja mam nadzieję, że znajdę jakiś czas dla ciebie, bardzo sorry, że to tak wyszło, że nie miałem czasu zupełnie. Tak to po prostu bywa. No ale tak zupełnie martwy oczywiście nie jestem. Przykładowo skończyłem ostatnio pisać moje opowiadanie FNAFowe, którym zajmowałem się ponad rok, więc jest bardzo, bardzo doszlifowane. Jak jeszcze nie czytaliście, to zapraszam. Wrzuciłem dwa filmy na Glamrock TV na ten temat, więc wejdźcie koniecznie, jak nie widzieliście. I sobie przeczytajcie na Wattpadzie Glamrock Stories, zapraszam, polecam. Co jakiś czas wrzucam też coś na Instagrama i mam nadzieję, że uda mi się jakoś go rozruszać w najbliższym czasie. Tak więc coś jednak się ode mnie pojawia, może i mało, ale nie mówcie, że nic, bo to nieprawda. W ogóle niedługo zacznę, kto wie, może kiedy to oglądacie, to już zacząłem pracować nad drugim opowiadaniem, bo pierwsze dało mi mega, mega satysfakcję, mega motywację do robienia kolejnego, więc pewnie niedługo będę już pisał, zaczynał pisać. Tak, no więc jeśli chodzi o takie sprawy właśnie kanałowe, to Glamrock TV wróci, nie wiem kiedy, ale wróci i będzie wtedy bardzo profesjonalne, gwarantuję to, i będzie zupełnie inne od tego, co znacie, i bardzo dobrze. Niepubliczne filmy z Glamrock TV, te, które już wyleciały albo dopiero wylecą, będą tutaj konsekwentnie wrzucane na playlistę niepubliczne filmy z Glamrock TV, czy tam Glamrock TV niepubliczne filmy, nieważne. I tutaj będziecie mogli je sobie oglądać, nawet jak one już nie będą dostępne na głównym kanale. A teraz jak już o takich rzeczach kanałowych powiedziałem, o moich planach powiedziałem, przypominajcie mi o tym live'ie z Catonem, przypominajcie mi, ja to zrobię, serio, ja to zrobię. No ale przejdźmy do takich bardziej właśnie rocznicowych rzeczy. No bo tak, rok to jest naprawdę dużo czasu, to jest niesamowite, że aż przez cały rok, calusieńki rok, po prostu 365 dni prowadziłem kanał na YouTubie, który zdobył w tym momencie, kiedy to nagrywam, prawie 900 subskrypcji. Wow, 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 wow. Jak zacząłem prowadzić tego Glamrocka, to wyglądało mniej więcej tak, że wstawałem rano, siadałem na lekcjach, odpalałem Facebooka, patrzyłem na reklamy na różnych grupach YouTube'owych na Facebooku, gdzie się reklamowałem i każdy like był dla mnie takim wow, może ktoś obejrzy. No <laughs> i to było naprawdę niezłe, miło to wspominam. Jakbym tak się zastanowił, najmilszy fragment z tego całego roku odnośnie właśnie mojej kariery tej glamrockowej, to bym wybrał właśnie ten pierwszy moment, kiedy Kiedy wszystko było tak strasznie proste. Ja po prostu robiłem wtedy film, pisałem go, nagrywałem, montowałem. Były naprawdę słabe, były źle zmontowane, brzmiały okropnie, były złej jakości, ale mi się to przyjemnie robiło. Sobie siedziałem, patrzyłem na reklamy na Facebooku, jak ludzie mi powoli zaczynają lajkować. Patrzyłem, jak pojedyncze osoby oglądają tą krytykę Catona i się cieszyłem i było ich coraz więcej. I to były naprawdę piękne czasy i ja naprawdę do nich tęsknię. Teraz jest to wszystko strasznie pokomplikowane, strasznie pogmatwane, jest strasznie dużo tych wszystkich planów i tak dalej. Tak dużo rzeczy do zrobienia, że nie ma w co ręce włożyć. Częściowo Rost się do tego przyczynił i moja współpraca z Rostem, że zacząłem trochę inaczej patrzeć na karierę YouTube'ową. Troszeczkę tam sobie razem porobiliśmy, troszeczkę tam sobie nawzajem pomogliśmy. I na pewno Rost mi pomógł bardzo zmienić podejście do YouTube'a i pokazać, jak mógłby wyglądać mój kanał. I nie mówię tutaj o tym, żeby nadzorował swój kanał na Roście, tylko o tym, że chcę, żeby ten system, jaki wprowadziłem, że przez pewien czas robiłem z Rostem właśnie regularne filmy, które były dokładnie co tydzień, były ładnie zmontowane, miały ładne miniaturki. Chcę, żeby taki system wrócił i był na stałe i żeby te filmy były jeszcze, jeszcze lepsze. Dzięki Rostowi po raz pierwszy osiągnąłem taką regularność na swoim kanale, po raz pierwszy doświadczyłem czegoś takiego, więc wielkie dzięki, Rost, za to doświadczenie. No i dzięki w ogóle za danie mi szansy. Kilka innych podziękowań. Jako że jest to rocznica kanału, to bardzo dziękuję osobom, bez których ten kanał by nie powstał, czyli dziękuję Pongujowi i dziękuję Catonowi. Gdyby nie Ponguj i jego filmy, to ten kanał by zupełnie nie istniał, absolutnie. Więc wielkie, wielkie dzięki na ukierunkowanie mnie i danie mi bardzo dużej ilości inspiracji i chęci. A co do Catona, to dziękuję za to, że wtedy, kiedy już zrezygnowałem z tworzenia kanału na YouTubie, tego swojego głupiego, dziecięcego Davsona, to za to, że dałeś mi takiego kopa, żeby wrócić, żeby skrytykować ciebie za te brednie, co opowiadałeś. I tak się wszystko zaczęło, ta prawdziwa kariera się zaczęła w ten sposób, od ciebie się zaczęła, więc też wielkie dzięki. No i dziękuję także Areowskiemu za to, że był pierwszą osobą, jaka w ogóle zawarła ze mną jakąś współpracę, pomimo tego, że jego filmy były wtedy wykonane dużo bardziej profesjonalnie od moich i w ogóle jak patrzę sobie na tamten moment, to robiłem po prostu bardzo słaby content i o ile może sama treść nie była jak najbardziej w porządku, to wykonanie było naprawdę słabe. Tak więc kieruję wielkie podziękowania dla Areowskiego za to, że w ogóle chciałeś podjąć współpracę ze mną. No i za to, że nasze kanały, a także nasze serwery wspierały się przez ten czas, szły ramię w ramię, pomagały sobie nawzajem i ja to bardzo, bardzo doceniam. Naprawdę potrzebujemy takich dobrych relacji na polskim YouTubie. Dziękuję także najlepszemu youtuberowi, czyli Koczełowi, za robienie po prostu wspaniałych filmów, które przez ten cały czas mojej kariery poprawiały mi humor, które często dotyczyły mnie i potrafiły mnie wyśmiać w bardzo mądry i zabawny sposób.
I dzięki za to, że poświęcasz naprawdę dużo uwagi Glamrock TV i ogólnie rzeczom, które ja robię, i że cały czas dokonujesz starań, aby urozmaicić to nasze całe środowisko. Dziękuję też bardzo Norbertowi za wszystkie sprzeczki o fabułę FNAFa i za wszystkie awantury o Valorę i o piksele w minigrach, i o fantejmy i o... No długo by wymieniać. Dzięki za to, że uświadamiałeś mi dużo rzeczy przez ten cały czas związanych z fabułą i niejednokrotnie zmieniałeś moje spojrzenie na argumenty, no i samo dyskutowanie, sama rozmowa, to, że w ogóle jest z kim dyskutować, to jest też naprawdę bardzo ważnego, więc wielkie dzięki za to wszystko i oczywiście wam wszystkim dziękuję za bycie aktywnymi członkami, administratorami naszego Discorda i grupy TVFNAF. Dziękuję także Blaze'owi za poświęcanie ogromnej ilości wysiłku i wkładanie bardzo dużo pracy w swoje dzieła dotyczące mnie i nas i za zrobienie razem z Hubem dwóch gier odnośnie nas i mnie, i zdaje się, że tych gier ma być więcej podobno, bo jest jakaś kolejna szykowana, więc wow. Nie sądziłem, że na tak wczesnym etapie kariery będę miał fangame i to taki naprawdę dobry fangame, a nie zrobiony jakoś prowizorycznie totalnie. Nie spodziewałem się także, że fangame o mnie w tak krótkim czasie zdąży dostać swój remaster, co jest naprawdę niesamowite, więc wielki szacun dla ciebie, Blaze. No i dziękuję też innym osobom, które przez ten cały czas naprawdę przyczyniały się do rozwoju tego kanału, głównego kanału Glamrock TV, tego kanału także, naszego serwera, grupy na Facebooku i innych miejsc. Dziękuję Wojciechowi, Space'owi, dziękuję PNG, czyli mojemu pierwszemu grafikowi, dziękuję Monitorkowi, aka Enderkowi, którego prace plastyczne cały czas mnie zadziwiają. Dziękuję też Tinku Winku za jego pracę i dziękuję wszystkim innym osobom, które są tutaj, oglądają filmy, należą do naszej małej społeczności i biorą w tym jakoś wszystkim aktywnie udział. Bardzo, bardzo dzięki, jesteście super. No i co, nagrywam już pół godziny, nie wiem, ile filmu z tego wyjdzie, ale myślę, że tutaj możemy zakończyć. Rok temu pojawił się pierwszy raz w internecie Glamrock, który krytykował Catona. Dzisiaj Glamrock jest kimś zupełnie innym niż wtedy, wszystko się totalnie pozmieniało, wydaje mi się, że na lepsze, nie wiem, ale kontynuujemy to. No i za cały ten rok chcę wam wszystkim, wszystkim serdecznie podziękować. To był świetny rok i mam nadzieję, że kolejny również taki będzie. Tak więc ja jestem Glamrock. No i co, widzimy się już niedługo. Nigdy nic nie wiadomo. Trzymajcie się, cześć. That's my name.